Bieszczadnik z Fajką. Jestem na grzybkach. Bieszczady. Oj, nie ma zasięgu, co chwilę zasięgu mi komóreczka tam włącza się, wyłącza. No dobrze, spokój, nie mam zasięgu. <laughs> Nikt tam praktycznie nie dokucza. I jestem na grzybkach. Jest wysyp grzybków. Proszę. Już wracam, wracam. O, jeszcze i prawdziweczek jest. O, proszę. Taki ładny. Widać, czy chyba będzie zdrowy. Wykręcamy go ładnie, grzybnie przykrywamy. Nie, wys nie wyschła. O, jest następny. O, proszę bardzo. Taki ładny, proszę. Ot, jest. Pięknie. Dobrze. O, i tu widzę podgrzybki. Podgrzybki, ale to nie są te takie brązowe, tylko takie, jak to nazywają, zajączki. Ot, jest i podgrzybek, tak. Jest podgrzybeczek. Ot. I trafia się też już i rydz. Tak. Proszę, rydzek ładny. Tak. Trafia się rydz. Borowik ceglastopory. Tak, nie pomylić z innym, bo takie jaśniejszy ma, to nie, musi być brązowy. A i też tutaj patrzeć wszystko. Kozaczki, kureczka jeszcze, ale to już końcówka kureczki. Już wygląda na to, że chyba nie będzie już długo. Tak. Ot, i mamy tutaj. Proszę, tutaj podgrzybki tak rosły, o tutaj ładnie paproć. I mamy cały kosz taki, jak powiedzieć, dwadzieścia litr. dwadzieścia litr. Taki duży jeden, no i w drugim troszkę tego czarnego podgrzybka. Tak. I ładny, stary las. Niewiele jeszcze tutaj ruszony ludzką ręką, bo proszę zobaczyć, jaka piękna Stara, o kilkasetletnia jodła już dokonała swojego żywota. Tam przez potok. No i miejsce, miejsce dla następnych pokoleń. Wszystkiego najlepszego. Tak jak mówię, zawsze dużo zbiorów. Od, nie, no, od tutaj już zdrowy jest, proszę. Tak. I jeszcze raz. Dużo zdrówka, aby jak najdłużej ruszać się, bo to siąść to już człowiek już wtedy już nic nie wartuje. A tak zawsze, o. I ładnie wysuszyć na słoneczku pięknie, żeby był bielutki, prawdziweczek ciepłego, jeszcze taki kruchy, jak już jest suchy. Zamknąć szczelnie w jakimś pojemniczku. I wtedy już mamy praktycznie cały rok grzybka na święta, na uszka. Na uszka sos, sos prawdziwka, bardzo smaczny, prawda? Taki jasny. No ktoś, nie, ktoś mówi, że koniecznie chce dodać yy, borowika ceglastoporego. Tegoś czarny, siniak, jak to ludowe nazwy różnie mówią, ale to jest borowików. On pachnie, on ma zapach dodaje. I na przykład robimy uszka. Samego prawdziwka nie. Tak. Na przykład pięćdziesiąt procent prawdziwka, dwadzieścia procent dać yy, czarnego, ceglastoporego. On wtedy doda taki smak. Dodać też kurzaczka, bo i kurzaczki się już pokazały też, proszę. Kurzaczek czerwony, ładny. Kurzaczka dodać też. dwadzieścia procent jeszcze, tu już mamy dziewięćdziesiąt, bo, bo pięćdziesiąt tego, dwadzieścia procent tego, dwadzieścia tego i jeszcze nie. Już były przymrozki w Bieszczadach, ale jeszcze się nie pokazała upieńka. Jak będzie upieńka, no można robić i tam jakiś sos upieńkowy i marynować, ale suszę, nie, nie, niewiele, ale troszeczkę suszę, żeby właśnie dodać tych dziesięć procent tą garść, te trzy garści, tak zależy tam ile kto robi, tak, tych dziesięć procent z tego rzucić jeszcze suszonej opieńki. I ona dodaje taki jeszcze, jeszcze taki zbyt ten, no i spróbować, spróbować i wtedy będzie Państwu Wiedziało, jak to jest. Tak, tak. Ktoś dodaje same grzyby. Ja lubię dodać mięska. <laughs> No, no nie, bo to, to niektórzy nie, bo to ten potrawa jest, żeby była bezmięsna wtedy. No, no, jak tam sobie kto lubi i każdego trzeba uszanować, bo to każdy ma swój zwyczaj. No co tam takiego jeszcze z grzybkami? No nic więcej. Miło. Odreagował się człowiek troszkę. Spokój, cisza. Nikt ci nie dokucza, zasięgu nie ma. Tam tylko ta komórka co chwilę. Pi, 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 bo, bo nie ma zasięgu. Wyłączyć ją, niech się nie włącza. No dobrze, dobrze, będę wracał już. No to wszystkiego najlepszego. Dużo zdrówka. No i pozdrawiam Państwa.